Powtórzymy podstawowe pojęcia geometryczne, żeby móc zająć się geometrią głębiej. Podstawowym pojęciem jest płaszczyzna. Płaszczyznę jako takiej nie definiujemy, wyobrażamy sobie jako coś płaskiego i nieskończenie dużego. Modelem płaszczyzny może być kartka papieru, stół, blat ławki czy tablica. Na płaszczyźnie, bo będziemy mówili na razie o geometrii na płaszczyźnie, czyli o planimetrii, występują określone elementy. I takim określonym elementem, który jest podstawowy, jest punkt. Punkty oznaczamy albo kropeczkami, albo krzyżykami. Przy czym bez względu na to, jakiej duży, dużą narysujemy kropeczkę, wyobrażamy sobie, że punkt jest nieskończenie mały, a ten krzyżyk, punktem, punkt przecięcia tych dwóch linii to jest utożsamia właśnie nasz punkt. Punkty oznaczamy wielkimi literami, czyli ten punkt powiemy, że nazywa się A, a ten oznaczony krzyżykiem nazywa się B. Jakoś zawsze w pobliżu tego zaznaczonego naszego symbolu. A więc czytamy punkt A, a tutaj punkt B. Kolejnym elementem podstawowym geometrii jest prosta. Do narysowania prostej można użyć linijki albo któregoś z boków ekierki. Ja mam linijkę, narysuję sobie prostą. Przy czym prosta jest nieskończenie długa, nie ma początku i nie ma końca. Zatem nie jesteśmy w stanie narysować jej w całości. Narysujemy tylko jej element, jej część. Wyobrażamy sobie ją jako nieskończenie długą. Prostą możemy podpisać nad prostą albo pod prostą i nazywamy ją małą literką. O tej prostej powiedzielibyśmy, że to jest prosta A. Możemy również narysować prostą, a w zasadzie zacznijmy może od narysowania dwóch punktów i przez te dwa punkty też narysujemy sobie prostą. Zwróćcie uwagę, że przez dwa punkty przechodzi dokładnie jedna prosta. Tylko tak możemy narysować prostą przechodzącą przez te dwa punkty. I jeśli te dwa punkty nazwiemy literkami A i B, przykładowo, bo to nie muszą być te same litery, mogą być po prostu inne litery, ale żeby były duże, bo punkty dużymi literami, to o tej prostej przechodzącej przez te dwa punkty powiemy, że to jest prosta A B.
Narysuję jeszcze raz prostą. Wybiorę na niej dwa punkty, tym razem inne, inaczej nazwę, na przykład C i D. Nie musi być pod prostą, może być nad prostą napisane. I chcę powiedzieć o tym fragmencie prostej, który zaczyna się w punkcie C, a kończy w punkcie D. Może użyję tutaj koloru, czyli mówimy o, o tym fragmencie prostej. O tym fragmencie, który zaczyna się w punkcie C, a kończy w punkcie D. Jest to odcinek. Odcinek to jest właśnie część prostej, która została ograniczona dwoma punktami. Te punkty, którymi została ograniczona, nazywamy końcami odcinka. Końce odcinka wchodzą do tego odcinka, w skład tego odcinka. Więc ta, ten czerwony rysunek to będzie odcinek C D. Duże literki, bo punkty. Yy, możemy powiedzieć, że to jest odcinek C D, ale równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, że jest to odcinek D C, bo to jest dokładnie to samo. Bo czy w tą stronę, czy w tą stronę, to jest ten sam odcinek. Istnieje w matematyce takie pojęcie jak odcinek skierowany, czyli jest określone, który jest jego początek, a który jest jego koniec. Nazywają się takie odcinki skierowane wektorami. Gdybym tu zrobiła strzałkę, to mielibyśmy do czynienia z wektorem C D. W C byłby początek, a w D byłby koniec. A gdybym w tę stronę zrobiła strzałkę, to mielibyśmy do czynienia z wektorem D C. Tu początek, a tutaj koniec. Ale wektorami na razie zajmować się nie będziemy. Narysuję znowu prostą. Tym razem na mojej prostej umieszczę sobie powiedzmy trzy punkty. O takich trzech punktach, które leżą na jednej prostej, mówimy, że to są punkty współliniowe. Niech się nazywają A, B i C. Zwykle się ym, oznacza początkowymi literami alfabetu, ale tak naprawdę to nie ma znaczenia. Jeżeli punkty, to chodzi o to, żeby były po prostu dużymi literami. Chcę wprowadzić pojęcie półprostej. Półprosta jest wtedy, kiedy ma początek a nie ma końca. Czyli jak ja bym narysowała tę część prostej, narysowałam troszeczkę wyżej, ale ym, umawiamy się, że ona leży właśnie na tej prostej, to to by była pro, półprosta, która zaczyna się w punkcie A, biegnie przez punkt B i przez punkt C, aż do końca świata. Dlaczego? Bo prosta jest nieograniczona, więc biegnie w, tą, w tę stronę. Czyli ta czerwona, byśmy powiedzieli, że to jest półprosta. Możemy powiedzieć A B, ponieważ zaczyna się w punkcie A, biegnie przez punkt B aż do końca świata, ale mogłabym też powiedzieć, że to jest półprosta A C, bo ona zaczyna się w punkcie A i biegnie przez punkt C aż do końca świata. Tylko ważne, żeby pierwszą literą była ta, ten punkt, w którym zaczyna się nasza półprosta. Jeżeli ja bym teraz chciała narysować sobie półprostą zieloną, narysuję nad, ale wyobrażamy sobie, że leży na prostej i bym narysowała ją w tę drugą stronę. To zwróćcie uwagę, że ona tutaj ma początek, biegnie przez punkt B i przez punkt A aż do końca świata, bo prosta jest nieograniczona. Czyli ta zielona to by była półprosta C B. Zaczyna się w punkcie C, biegnie przez punkt B aż do końca świata. Albo mogłabym powiedzieć, że to jest półprosta C A, zaczyna się w punkcie A i biegnie przez, zaczyna się w punkcie C i biegnie przez punkt A aż do końca świata. Mamy teraz, to jest pojęcie półprostej. Teraz chciałabym, żebyśmy się zajęli kątem, czyli kolejna figura geometryczna, podstawowa figura geometryczna. Kąt. Co to jest kąt? Kąt, moi drodzy, to są dwie półproste, które zostały zaczepione w jednym punkcie. To znaczy tak, miałam sobie jakiś punkt, może tutaj, miałam jakiś punkt i to będzie początek mojej półprostej. I w tym punkcie ja sobie zaczepiłam, narysowałam jedną półprostą i narysowałam drugą półprostą. Tu jest początek mojej półprostej, a końca nie ma, bo półprosta nie ma końca. Początek mojej półprostej, a końca nie ma. Czyli dwie półproste zaczepiłam w jednym punkcie. Ten punkt, w którym zaczepiliśmy te dwie półproste, będziemy nazywali wierzchołkiem.
Wierzchołkiem kąta. A te dwie półproste, które tu narysowałam, jedna i druga półprosta, będziemy nazywali ramionami kąta. Tylko jakbyście się dobrze przyjrzeli, to my narysowaliśmy dwa kąty. Bo kąt to jest każda z dwóch części płaszczyzny, na jakiej została ona płaszczyzna podzielona. To jest model naszej płaszczyzny. Narysowaliśmy punkt, zaczepiliśmy w tym punkcie dwie półproste i nasza płaszczyzna została podzielona na dwie części. Jedna część płaszczyzny i druga część płaszczyzny z tej strony. I obydwie z tych dwóch części płaszczyzny nazywamy kątem. A to jest wierzchołek którego kąta? Obydwu. A to są ramiona kąta którego? I jednego, i drugiego. To jak ja mogę powiedzieć, o który kąt mi chodzi? Zaznaczam łukiem. Jeżeli zaznaczę łukiem w ten sposób, to będę mówiła, chodzi mi o ten spośród dwóch kątów. A jeśli ja zaznaczę łukiem na przykład tym razem na zielono, taki łuk, to będzie mi chodziło zielonym łukiem. Chodzi mi o ten kąt, który zaznaczyłam zielonym łukiem. Kąty, moi drodzy, yy, zaznaczamy yy, greckimi literami i też początkowymi zwykle. To będzie kąt alfa, a ten kąt nazwiemy sobie beta na przykład. Kąt alfa i kąt beta. I gdybym ja zapytała, czy punkt ten należy do kąta alfa, to muszę się zapytać, czy on leży jak gdyby w tej części płaszczyzny, którą jest kąt alfa. Oczywiście, że leży, bo tu jest kąt alfa. A ten punkt, a ten punkt też. A czy ten punkt, który leży na tym ramieniu, należy do kąta alfa? Ten punkt. Tak należy, bo ramię należy do kąta. A czy ten punkt należy do kąta alfa? Tak należy, bo leży na ramieniu tego kąta. A czy wierzchołek kąta należy do kąta alfa? Tak należy. A gdybym teraz zapytała, czy ten punkt należy do kąta beta, czyli do tej części płaszczyzny, która jest z drugiej strony tych ramion. Należy, bo on dotyczy tej części, którą oznaczyliśmy literką beta. I ten należy do kąta beta, i ten należy, a ten? A ten też należy do kąta beta, dlatego że leży na ramieniu kąta beta. I ten też należy do kąta beta, bo leży na ramieniu kąta beta. A ten wierzchołek, a wierzchołek kąta też należy do tego kąta.
Kąty możemy jeszcze oznaczać w inny sposób. To jest oczywiście te kąty, greckie litery jak najbardziej, ale możemy też inaczej. Spróbuję może teraz narysować inaczej kąty w drugą stronę. To nie ma znaczenia. Czyli tu mam punkt, w którym zaczepiłam dwie półproste. Może ten punkt nazwę sobie jakoś literką. Punkt to musi być duża litera, wielka litera S. Na tej półprostej sobie nazwę punkt na przykład A, a na tej półprostej nazwę punkt B. To się też wszystko zgadza. To jest półprosta, która nazywa się S B. Zaczyna się w punkcie S, biegnie przez punkt B, aż do końca świata. Mogę przedłużać. To jest półprosta S A, zaczyna się w punkcie S, biegnie przez punkt A, aż do końca świata. Czyli w ten sposób też mogę wyznaczać kąt, bo te dwie półproste przecież podzieliły mi naszą płaszczyznę na dwie części, jedna część i druga część. Każdy z tych kątów mogę nazwać za pomocą tych dwóch liter. Taki jest symbol kąta. Taki dzióbek z takim y, łukiem. Y, zamiast pisać słowo kąt, możemy zrobić taki właśnie znaczek. I to będzie, y, będziemy czytać kąt i zapisywać te trzy litery, czyli ramię, wierzchołek, ramię. Ale wierzchołek musi być zawsze w środku. Czyli na przykład to jest kąt B, S, A. Ale równie dobrze mogłabym go zapisać, że to jest kąt A, S, B. Co jest najważniejsze? Ramię, wierzchołek, ramię, ramię, wierzchołek, ramię. Żeby wierzchołek był w środku. Wierzchołek, czyli punkt, w którym zaczepiliśmy dwie półproste. Zwróćcie uwagę, że ten kąt jest tak nazwany i ten również. Żeby powiedzieć, o który spośród tych dwóch kątów mi chodzi, musiałabym po prostu zaznaczyć łukiem. O ten kąt mi chodzi. O ten, który jest ostry, możemy powiedzieć. O ten kąt mi chodzi. Na przykład polecenie zmierz go, na przykład. Ale może być oczywiście zupełnie inne polecenie. Albo mogłoby być też polecenie, chodzi mi o ten kąt, który został zaznaczony zielonym łukiem, albo zaznaczony został podwójnym łukiem, tak też mówimy. Albo ten kąt, który jest większy od kąta prostego, albo większy od półpełnego. Za chwileczkę przypomnimy sobie wszystkie te y, y, zależności, wszystkie te nazwy dotyczące rodzajów kątów.
Jak mierzyć kąty? Jak rozstrzygnąć, który jest większy, który jest mniejszy? Otóż, moi drodzy, chodzi o to, jak rozwarte są ramiona. Jeśli rozwarte ramiona kąta są mniej, to mówimy, że kąt jest mniejszy. Jeśli bardziej, to mówimy, że kąt jest większy. Narysuję jeszcze jeden kąt, którego ramiona są bardziej rozwarte niż te, które tutaj były narysowane. Znowu narysowałam dwie półproste. Tu jest wierzchołek naszego kąta, jedno ramię, drugie. Mi chodzi o ten kąt. Nazwę go, go sobie grecką literką gamma. Alfa, beta, gamma. Najczęściej spotykane, najczęściej używane literki greckie. I teraz, jeżeli nie wystarczy mi informacja, że ten kąt jest mniejszy od tego, bo są mniej rozwarte ramiona, ten kąt jest mniejszy od tego, bo są mniej rozwarte ramiona niż w tym. Tak jak nasze ramiona, bardziej otwieramy albo mniej rozwarte ramiona. To jeśli potrzebujemy y, dokładniejszych informacji, używamy do tego kątomierza. Żeby y, zacząć go używać, trzeba najpierw mu się przyjrzeć. Popatrzymy na kątomierz w ten sposób, żeby tutaj u góry było napisane dziewięćdziesiąt. Czasami mi wprowadzam na lekcji, mówię, proszę położyć y, kątomierz na ławce. Uczniowie położą tak i nie widzą. Tutaj nie jest napisane teraz dziewięćdziesiąt, tylko odwrócone liczby. Więc muszę mieć tak położone, żeby było widać dziewięćdziesiąt. Jest dziewięćdziesiąt, to mu się przyglądam. Szukam teraz najważniejszego miejsca w kątomierzu. Otóż najważniejsze miejsce w kątomierzu to jest taki punkt, który znajduje się w linii, yy, na przecięciu linii od zera do zera. Tutaj widzę zero i tutaj widzę zero. Od zera do zera i dziewięćdziesiąt pionowo w dół. Czyli ten najważniejszy punkt w kątomierzu to jest to miejsce, ten punkt. Od zera do zera jedna linia i od dziewięćdziesięciu pionowo w dół to jest najważniejszy punkt kątomierza. Najważniejszy punkt kątomierza będziemy zawsze przykładali do wierzchołka kąta. Do wierzchołka kąta. Spróbujmy spojrzeć na nasz pierwszy narysowany kąt, czyli ten, który mam tutaj u góry strony, i spróbujmy go zmierzyć. Czyli tak, najważniejszy punkt kątomierza przykładam do wierzchołka jest, Jedno ramię, drugie ramię. Ale to jeszcze mało, bo jedno z ramion musi przechodzić przez punkt zero. Przechodzi przez punkt zero, tu jest taka kreseczka i tu jest kreseczka przy zerze. I zauważam, że również tu jest napisane sto osiemdziesiąt. Ale my się patrzymy tam, gdzie jest napisane zero. Czyli tak, wierzchołek w najważniejszym punkcie kątomierza, jedno ramię przechodzi przez punkt zero. I patrzę się tam, gdzie jest zero, a nie tam, gdzie jest napisane sto osiemdziesiąt. Tu się nie patrzę. Patrzę się na zero. I teraz popatrzę, co mi pokaże drugie ramię. Od zera jadę. zero, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i drugie ramię znajduje się w tym miejscu. W tym miejscu to by było, tu jest trzydzieści, to tu, by, tu jest czterdzieści, to tu by było tak trzydzieści pięć stopni, bo jest mniej więcej w połowie, tak dokładnie nie będziemy się w to wpatrywać. Czyli powiemy, że kąt alfa, ta literka, ma trzydzieści pięć stopni. trzydzieści pięć i stopnie to takie małe kółeczko u góry. Spróbujmy zmierzyć teraz kąt alfa. Spróbujmy zmierzyć teraz kąt A S B albo B S A. Ten zaznaczony niebieskim łukiem, nie ten zielony. Jak to zrobię? Znowu przyłożę wierzchołek kąta do tego punktu, który jest do wierzchołku i do najważniejszego punktu naszego kątomierza. Mam. Najważniejszy punkt pokrywa się z wierzchołkiem. Jedno z ramion musi przechodzić przez punkt zero. Czyli tutaj najważniejszy punkt kątomierza, tu jest zero. Zwróćcie uwagę, że jest znowu sto osiemdziesiąt i zero, ale ja się patrzę tam, gdzie jest zero, czyli w tym miejscu. Ile będzie miał stopni? Tu jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, tu jest czterdzieści, trzydzieści pięć by było w tym miejscu, no to by było, jeżeli tu jest trzydzieści pięć, to każda kreseczka jest jeden stopień, no to by było, że kąt B S A równa się trzydzieści siedem stopni. Tak? Spróbujmy zmierzyć kąt gamma. Najważniejszy punkt w kątomierzu z wierzchołkiem się musi pokrywać. zero na jednym ramieniu. Patrzę się tam, gdzie jest zero. zero i szukam drugiego ramienia. Szukam, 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 szukam. Tu jest sto trzydzieści pięć stopni. Tu jest sto czterdzieści, czyli Prawie sto czterdzieści, czyli by było, że kąt gamma równa się sto czterdzieści stopni. Dla nas taka dokładność jest wystarczająca. A czy od drugiej strony mogłabym zmierzyć? Czyli tutaj najważniejszy punkt kątomierza, a tutaj do zera. No spróbujmy. Patrzy się od zera. zero, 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 zero. No tu nam teraz wyszło sto czterdzieści jeden, widocznie dokładniej przyłożyliśmy, ale jak na naszą dokładność to sto czterdzieści wystarcza, jeden, dwa punkty nie ma żadnego znaczenia. Czyli można zmierzyć. Tylko problem pojawia się, a jak zmierzyć ten kąt? A jak zmierzyć ten kąt? A jak zmierzyć, ile stopni ma ten kąt zielony? Otóż, moi drodzy, cały pełny obrót, pełen kąt ma trzysta sześćdziesiąt stopni. trzysta sześćdziesiąt. Skąd o tym wiadomo? No jeżeli półkole to jest sto osiemdziesiąt stopni, to jakbyśmy dołożyli tutaj drugi kątomierz, to by było sto osiemdziesiąt plus sto osiemdziesiąt, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Zatem gdybym ja chciała powiedzieć, ile kąt beta ma stopni, to należałoby wykonać rachunek, ile to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, odjąć ten nasz kąt alfa, czyli trzydzieści pięć stopni. A jak policzyć, ile ten podwójnie zielony ma stopni? Znowu by było trzysta sześćdziesiąt stopni odjąć ten, który już tutaj zmierzyliśmy, trzydzieści siedem stopni. A tutaj zielony ile ma stopni? Znowu pełny obrót, to są dwa kątomierze, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Odjąć. Ten już wiem, że ma sto czterdzieści. Odjąć sto czterdzieści stopni. Te rachunki oczywiście można sobie wykonać. Chodzi o metodę, czyli pamiętamy, że to jest obrót pełny, to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli dwa takie kątomierze, jeden i drugi, to jest pełne koło, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt i sto osiemdziesiąt. Jeśli jeden z kątów ma trzydzieści pięć, to pozostały to będzie trzysta sześćdziesiąt, odjąć właśnie ten, który udało nam się zmierzyć.